<laughs> Prosto jest krzyż.
W lewo. W lewo.
Czy już ktoś pojechał prosto? Jak jest krzyż.
<laughs>
Tędy wjeżdżaliśmy na 100%, nie?
Mówisz?
To dzisiaj, kurwa.
<laughs>
Ej, nie? To dzisiaj tędy wjeżdżaliśmy.
Nie wiem.
To jest możliwe?
Ej, ej, nie wierzę, kurwa, nie?
Zatoczyliśmy koło, kurwa.
Ja pierdolę. <laughs> Nie wierzę.
<laughs> No więc mówię, że na piłę to znaczy na oborniki to powinniśmy jechać tam.
<laughs> Jebana kurwa nawigacja.
Migacz to wyłącz.
Jak ty ustawiłeś na stację w Jelonku, to ja się nie dziwię, tak?
Ja pierdolę. Ta, 21 km, jedna godzina jazdy stąd, nie?
No.
No.
Co robimy? Jak to robimy?
A nie ma...
Godzina jazdy 20 km, kurwa?
Tak.
Jak to jest?
Co kurwa?
Według rowera. <laughs>
<laughs>
A no to dawajcie na tor ulicą, bo inaczej to nie znajdziemy nigdy tej trasy, moim zdaniem.
20 km, no to tam zrobimy je.
20 minut.
No.
Dobra.
Jedyny plus, żeśmy busami przyjechali, bo jakbyśmy jechali tyle kilometrów na quadach i jeszcze byśmy teraz błądzili.
A za nami wyjeździła ta wiara, co miała przyjechać i zastanawialiby się, gdzie my ją powozimy, kurwa.
No. <laughs>
I byśmy tu przy tym znaku byśmy im wciskali, że to nie jest, że jesteśmy drugi raz w tym samym miejscu, tylko masz déjà vu.
Jakie drzwi?
<laughs>
Tu jechaliśmy.
No a tak się spodobała Mariuszowi trasa, że postanowił dwa razy.
Jak mi się coś podoba, to nawet będzie 3 dzisiaj.
A na pewno dobrze ci ta teraz nawigacja pokazuje?
No dobrze, dobrze, bo kółka robimy.
Czy takie?
Cały czas kółka robimy.
<laughs> Czyli dzisiaj kurwa 8 kółek i do chaty.
<laughs>
<laughs> Już widzę, że coś kombinujesz.
Bo bronię w twojej pozycji, kurwa, bo mnie zaraz na trzecim okrążeniu mnie wyprzedzisz.
No. <laughs>
Kurwa, my byśmy musieli tutaj jeździć tą trasą, myślę, że z 10 razy, żebyśmy ją zapamiętali, nie?
O kurwa ma.
Kurwa, nie wiem się powstrzymać.
Ja proponuję dzisiaj to zrobić. <laughs>
Bo muszę tego wariata wyprzedzić, bo przecież to jest masakra, co on tu robi. Kurwa, nic nie widzę.
Zaraz się...
I przegapiłem moment wjazdu w takim razie.
A ciekawe, którędy to wyjechać. <laughs> A pójdzie ten szlaban podnieść?
Tak, pójdzie, pójdzie.
Aha, bo jego na bok się otwiera, nie?
Tak. Cofaj, cofaj. Otwierasz?
Aha.
Nagrywam to, nie? Jak to będzie na ciebie. Na pewno są odpowiednie przepisy regulujące otwieranie tego szlabanu. <laughs>
Ale na wyprostowanych plecach otwieraj, bo cię kręgosłup będzie bolał.
Nie idzie go podnieść. Ale ja nie zamykam. <laughs>
O.
Gdzie jedziemy?
Zasada jak w domu, nie? Chyba.
Gdzie jedziemy?
Ostatni sprząta?
Ostatni zamyka.
<laughs>
Co to jest za kula śmieszna?
No jak jest strzelanie, to podnoszą do góry.
Ta?
No. Że wtedy jest...
Chyba. Ale zryty.
Ja pierdolę, jakie to są dziury.
O, trzeba byłoby kładem przyjechać, kurwa, jak takie dziury.
Do góry jechaliście?
Tak, tak, wjechaliśmy, no. Pierwszy raz wjechałem. <laughs> O?
<laughs>
A wtedy nie wjechałeś tu?
Nie, nie dałem rady. Pasek się tak ślizgał, że nie byłem w stanie.
Do tyłu się pewnie też fajnie jechało, nie?
Tak, tak, bardzo. Ja już jestem przyzwyczajony.
Wow, trzeba uważać, co jest dalej, nie?
No właśnie.
Dalej, rura i wyskakujemy tak jak na tych krosach.
No.
Nie wiem, jak to jest możliwe, ale wróciliśmy do punktu wyjścia, czyli pomyliliśmy drogę. <laughs> A te przeszkody za chuj.
O, żebyś wyjebał.
Kontenery.
Bolą ręce, kurwa, nie? Od tego toru.
No.
Na tym motorze to jest co robić. To co, rundę wodnicą, błotnicą też robimy?
Nie wiem, jakie warunki tam są.
No tam gdzie ostatnio.
No zobaczymy.
Pamiętacie, jak tu było głęboko?
Tak, pamiętam.
Tu jak było?
Dobrze.
Ale czy jest płycej czy głębiej? Łe kurwa!
Tutaj.
Co?
Ja pierdolę!
Co jest?
Kurwa mać tej!
Zapomniałeś o czymś?
Kurwa mać!
Że nie masz woderów?
No mam kurwa...
Wodę w papciu.
No, dokładnie.
Bo masz odczucie, jakbyś jechał we woderach, dlatego żeś się pomylił leciutko. A rybki masz?
Nie, ale śmierdzą mi syry. <laughs>
Na filmie nie czuć. <laughs> Trzeba sobie wyobrazić jednak.
Całą mokrą girę mam.
Zajebiście.
A mówisz, że ci gorąco, no to teraz już jest chłodniej.
No.
No dobrze, że nie jest jesień, nie? Kto pierwszy?
Osłonę zgubiłeś?
No to, daj! Umiesz skakać na główkę? Jaką osłonę?
Od silnika. Nie, ja muszę to sprawdzić, nie?
Z drugiej... To robi się głębiej?
Jest podebranie w tym miejscu.
To tutaj dotąd dojechałeś składem.
Ej, no zobaczcie w tych woderach, kurwa. No bo nie mam...
Ja nie mam woderów.
Kurwa, tej, nie jeździcie tam, bo ją jeszcze ubijesz, kurwa, może gdzieś jest, kurwa.
Ale ona jest plastikowa?
No.
No to pływa, co?
No kurwa, nie wiem właśnie. Kurwa, ostatnio mi też odleciała, ale przytrzymałem ją nogą, kurwa, a teraz miałem nogi do góry.
A może na...
A to jest dużo, czy to jest małe?
A to jest boczna!
Boczna osłona od silnika.
To może jedzie terenówka jakaś.
Kurwa.
Intercom disconnected.
Ej, czy którędy ja jechałem?
Tędy, prosto.
No to tak weź tak, kurwa, idź i patrz, czy gdzieś, kurwa, nie ma.
Jadę naokoło.
Kurwa, i skąd tutaj znajdę taką osłonę?
To jest film instruktażowy, jak się zakłada wodery.
No. No jak są mokre, to jest gorzej, nie? <laughs>
Nie, jak się nie chlało wcześniej, dzień wcześniej, to jest łatwiej.
To jak mi się znajdzie?
Myślę, że jest dobrym poszukiwaczem.
To co oni robią? To jest wojsko? <laughs> No. A nam chcesz tego? Bo jak ty chcesz tędy, to ja jadę tamtędy. Do momentu, kiedy po mnie nie chodzą, to się ich nie boję. O kurwa, ocie kocie. Nie, te tędy też nie jadę, to musieliśmy tamtędy jechać, nie? O kurwa, opa, opa, opa. Opa, opa. Opa, opa.